Do internetu znów trafiło ogrom wycieków na festiwal zimy i znamy możliwego skina, który trafi za darmo w prezentach. Pojawił się wyciek zimowych itemów kosmetycznych, wiemy już, że wyspa zostanie zasypana śniegiem, dostaliśmy wyciek zimowych zadań z nagrodami oraz pojawiło się sporo innych zmian, nowości i ciekawych wycieków, lecz zanim sobie do tego przejdziemy, to teraz macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu. Jeżeli to ty, drogi widzu, chcesz zgarnąć kartę podarunkową do Fortnite'a o wartości 100 zł, to koniecznie zostaw łapeczkę do góry i suba z dzwonem, no i nie zapomnij podbić tego filmu, przesuwając komentarze na bok na telefonie. Przypominam jako Epic Partner o kodziku Kicia w sklepie tak jak te kozaki i o komentarzu z nickiem, a my przejdźmy sobie już do filmu. No dobrze widzowie, a my przejdźmy sobie do dzisiejszych informacji, a na początku muszę was poinformować o czymś naprawdę bardzo ciekawym, ponieważ w ostatnich dniach rano przyjechał do mnie kurier z paczką od Fortnite'a, w której znajdowały się nowe karty podarunkowe do Epic Games. Osoby, które jeszcze nie wiedzą, to niedawno do Polski oficjalnie trafiły nowe karty podarunkowe do Epic Games, które w porównaniu do kart na fałdolce pozwalają wam doładować swoje saldo konta Epic Games i kupować za to gry, fałdolce w Fortnite, ekipę Fortnite i inne ciekawe rzeczy w grach na Epic Games. Same karty występują w dokładnie czterech różnych wariantach, czyli 50, 100, 200 oraz 400 i co ciekawe, możecie sobie nawet zakupić dowolną kartę w przedziale od 50 do 600 zł i same karty możecie kupić w tych sklepach tutaj, a dodatkowo jeżeli je wykorzystujecie pierwszy raz, dostajecie skina do Fortnite'a za darmo. Chodzi tutaj oczywiście o skina małpki, tej widocznej teraz na moim ekranie w tle i wystarczy zrealizować taką kartę i dostaniecie gratisowo skina, a link do strony, gdzie możecie je wykorzystać, macie w tle, a ja przez to, że dostałem właśnie trzy takie karty od Fortnite'a, dzisiaj jak słyszeliście na filmie, możecie wygrać właśnie jedną taką kartę. Same karty podarunkowe do Epic Games to bardzo dobry prezent na święta, tym bardziej, że są one już za rogiem, a skoro wspominamy sobie o świętach, to przejdźmy sobie do pierwszej informacji w dzisiejszym filmie, czyli do świątecznego eventu, ponieważ znamy darmowego skina w prezentach, zadania o nagrody i inne ciekawe rzeczy. W pierwszej kolejności zaczniemy sobie od informacji na temat kolejnych nowych przedmiotów kosmetycznych, jakie trafią z okazji całego tego wydarzenia, a pierwszy nowy item to nowe świąteczne buciki i jak donosi nam ten leaker, na święta w tym roku dostaniemy nowe zimowe buty, które będą grały świątecznymi dzwoneczkami podczas ich używania. Poza informacją na temat świątecznych butów dostaliśmy już stuprocentowe potwierdzenie, że na święta w tym roku dostaniemy nową zimową wersję Hatsune Miku, ponieważ do plików trafił już model jej włosów i jest w tle, więc trafi ona też na święta. A i z takich dodatkowych skinów, które trafią w świątecznej aktualizacji, to według Hypexa ma trafić tam jeszcze ten skin tutaj i może nie jest to świąteczny skin, ale trafi właśnie w tej aktualizacji. Skoro znacie już informacje na temat świątecznych skinów, przejdźmy sobie teraz do tematu, dla którego jestem pewny, że kliknęliście właśnie w ten dzisiejszy odcinek, a chodzi tutaj oczywiście o prezenty świąteczne, ponieważ znamy już pierwszego skina, który może się pojawić w nich za darmo oraz oczywiście nowe informacje na temat zimowych zadań z nagrodami, bo też w ich temacie się rzeczy pojawiły.
Ale po kolei, w pierwszej kolejności zaczniemy sobie od zadania, a temat ten podał nam leaker FireMonkey, który napisał, że z okazji świąt do gry trafiamy nowe zimowe zadania, które będą podzielone na 4 fazy, a dodatkowo każda z tych faz będzie miała około 3-4 zadania. Pierwsza fala zadań zostanie udostępniona w grze od razu po starcie świątecznego wydarzenia, druga faza zadań trafi 2 dni po rozpoczęciu, trzecia faza trafi do gry 9 dni po starcie świąt i ostatnia faza trafi 12 dni po starcie festiwalu zimy i w zadaniach tych trafią jakieś nagrody oraz dodatkowy poziom. Na obecny moment nie znamy jeszcze nagród, które zostaną udostępnione w świątecznych zadaniach, aczkolwiek ważne jest to, że mamy pewność, że trafią one do gry, bo potwierdza nam to, że poza świąteczną chatką z prezentami dostaniemy też właśnie jakieś rzeczy w zadaniach i trafią one do gry od razu po starcie festiwalu zimy. Kolejna informacja, jak już większość z Was się spodziewa, dotyczy właśnie prezentów świątecznych, które trafią w tym roku i jak oglądaliście mój ostatni film na kanale, to wiecie, że podobno według niektórych leakerów chatka świąteczna jest już potwierdzona i na pewno trafi i właśnie znamy pierwszego skina, który może tam się pojawić. Informacje o tym zostały nam podane w ostatnich dniach przez dokładnie tego leakera widocznego na ekranie w tle, który napisał nam, że w plikach gry jest model brody Mikołaja, który pasuje do skina z ankiety tego tutaj i dodaje on, że dodatkowo prawdopodobnie dostaniemy tego skina w prezencie. Tak więc kochani, tak jak już mówiłem wcześniej, jest to pierwszy możliwy darmowy skin, jaki zostanie wprowadzony do prezentów w tym roku i jeżeli prezenty na 100% trafią do gry, to trafi tam jeszcze jeden darmowy skin, bo w prezentach zawsze są dwa, lecz nie wiemy, jaki pojawi się ten drugi skin. Możliwe, że druga skórka, która pojawi się w prezentach świątecznych, to jakaś skórka ze współpracy i jak wiemy, na święta w tym roku dostaniemy dwie takie współprace, czyli Hatsune Miku i Harry Potter, więc może akurat jeden z tych dwóch skinów trafi do drugiego prezentu za darmo. Jeżeli interesuje kogokolwiek z Was temat współprac, które zostaną wprowadzone do Fortnite'a z okazji Festiwalu Zimy, to koniecznie obadajcie sobie mój ostatni odcinek na kanale na ten temat, ten widoczny teraz na ekranie w tle, ponieważ poza tym, że gadaliśmy tam o współpracach, przedstawiłem wam też tam pozostałe nowości z okazji tego wydarzenia. Ale spokojnie, to nie koniec wycieków na temat Festiwalu Zimy, jakie poznaliśmy, ponieważ poza nowymi przedmiotami świątecznymi, darmowym skinem w prezentach i zadaniach zimowych, mam dla was informacje na temat wyspy i tego, czy trafi na nią śnieg w tym roku. W ostatnich dniach na oficjalnym profilu Fortnite na Twitterze pojawił się zwiastun nadchodzących skinów Naruto, które zostały wprowadzone do sklepu z przedmiotami i na zwiastunie tym mogliśmy zobaczyć fragment wyspy z śniegiem, lecz same fragmenty u nas w grze nie mają obecnie śniegu. Skoro na zwiastunie powracających skinów pojawił się na wyspie śnieg, a u nas normalnie tego śniegu nie ma, można się spodziewać, że nasza obecna wyspa, mimo tego, że ma wygląd wakacyjny, zostanie pokryta śniegiem jak co roku i zostanie ona taka do końca festiwalu zimy. Na obecny moment nie mamy jeszcze pojęcia, jak duża część wyspy zostanie zasypana śniegiem, ale patrząc na ten ostatni zwiastun, ważne jest to, że zostanie zasypana i stawiam, że ponad 50% mapy będzie miała zimowy biom, ale na pewno nie cała i sam śnieg pojawi się na wyspie albo 11 grudnia, albo trafi dopiero tydzień później. Pamiętajcie, o czym już mówiłem wam na ostatnim filmie na kanale, świąteczna aktualizacja zostanie wprowadzona do gry 11 grudnia, lecz wiemy, że po niej trafi jeszcze mini aktualizacja, która powinna trafić tydzień później i to w niej powinny zostać wprowadzone wszystkie zimowe nowości.
A jak już mówimy sobie tutaj o wyspie, to jak donosi nam leaker Hypex na Twitterze, z okazji festiwalu zimy do trybu Delulu zostaną wprowadzone specjalne przedmioty i ma być to śnieżny granat oraz śnieżny pistolet i rzeczy te mają być dostępne właśnie w trybie Delulu. Na teraz nie mam totalnie pojęcia, czy przedmioty te pojawią się też na wyspie Battle Royale, a tylko dlatego, że ten pistolet, o którym była tam mowa, nigdy w życiu nie był dostępny w grze, więc może jest to nowy przedmiot, który ogólnie pojawi się na wyspie z okazji festiwalu zimy. A na koniec, widzowie, mam dla was informację na temat pewnej współpracy, która po części jest już dostępna w Fortnite, ale nie wszystkie jej przedmioty kosmetyczne są dostępne w grze i chodzi tutaj oczywiście o współpracę z Powrotem do Przyszłości, która jest dostępna w obecnym karnecie bojowym. Tak jak zapowiadałem wam jeszcze przed startem tego sezonu, do gry z tej okazji miał zostać wprowadzony jeszcze inny przedmiot kosmetyczny, a jednym takim miał być pojazd DeLorean, ten widoczny tutaj, i wiemy już, że rzeczy te niebawem będą dostępne w grze. Dodatkowo dowiedzieliśmy się jeszcze, że poza tym nowym samochodem do Fortnite'a zostanie wprowadzona jeszcze jedna skórka z tej okazji i będzie to Dr. Brown, czyli ta postać widoczna na ekranie w tle, i skórka ta wraz z samochodem ma zostać udostępniona w grze już po tej następnej wielkiej aktualizacji 11 grudnia. Sama współpraca pojawi się w sklepie z przedmiotami, no i to tam będziecie mogli zakupić sobie wszystkie pozostałe przedmioty kosmetyczne związane z nią, lecz co ciekawe, z tej okazji do gry może trafić coś więcej i mam tutaj na myśli kolejne darmowe nagrody dla graczy. Przeważnie, gdy dostajemy jakąś współpracę w karnecie, a potem dodatkowo w trakcie sezonu trafiają jeszcze i dodatkowe przedmioty, to z tej okazji pojawiają się jakieś darmowe nagrody i tutaj niestety nie mamy informacji o takowych, ale jak zawsze jest na to szansa, a na info musimy poczekać. Wszystko to zostanie wprowadzone do Fortnite'a już po tej następnej wielkiej aktualizacji 11 grudnia, czyli właśnie aktualizacji świątecznej i wyczekujcie, kochani, bo możliwe, że z tej okazji pojawią się jeszcze jakieś pojedyncze nowości na wyspie, takie jak na przykład specjalne przedmioty do walki czy coś innego, ale obecnie o niczym takim jeszcze nic nie wiemy. A i jak coś, to już jutro do gry wracają rankedy. Na teraz są to wszystkie najważniejsze informacje na temat świątecznego eventu z prezentami i kolejnych jego nagrodach, a jeżeli chcecie kolejne odcinki w tych tematach, to koniecznie zostawcie łapeczkę do góry i komentarz święta, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się odcinek o właśnie takiej tematyce, to dodatkowo dostaniecie ode mnie serduszko w komentarzu. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów, no i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!